A ze mną Krycha po wygranej walce na Fame M M A trzy i zacznę od pytania, które zastanawia pewnie większość osób, które to oglądała. Czy twoim zdaniem walka nie została przerwana za wcześnie?
Yy, moja?
Tak.
Powiem ci, pf, trochę miałem adrenaliny, ale trafiłem pod podbródek, gdzieś tam trafiłem kolano, widziałem, że gość spłynął. Starałem się dalej, wiesz, ja bym bił, ja bym bił, ładowałbym drugie kolano, ładowałbym z boku, z pozycję boczną. To wiesz, to są freak fighty, nie? Co miałem gościa, to nie jest fighter, on nie, wiesz, to nie jest gość, zawodnik, który jest przygotowany na to, że ja go podłączę, że dostanie dwie, trzy sztuki i będzie na takiej, na takiej odcince lekkiej walczył. Ja pół roku to przechodzę i biję się z najlepszymi zawodnikami tutaj, czy w Poznaniu, czy w Czerwonym Smoku, na sparingi jeździłem wszędzie. Ja wiedziałem, że ja, wiesz, wiem, jak się zachować w takiej sytuacji. On mógł nie wiedzieć. Sędziowie też na odprawie zaznaczali. Walki będą... Wczoraj była odprawa sędziowska. Sędziowie zaznaczali głośno i wyraźnie. Walki będą przerywane dosyć szybko ze względu na wasze zdrowie. Tylko tyle. Powiedział to jeden sędzia, drugi sędzia. Sędziowie punktowi też mieli na to zwracać uwagę. Ja nie rozumiem, o co chodzi. Jeżeli jest, są takie portale, to powinniście też zwrócić na to uwagę, że wychodzi gościu, który nie jest zawodnikiem i co, mu kurwa rozkwasić pół mordy? Wiesz, o co chodzi? Dostał kolano gdzieś, wiesz, spłynął mi, już widziałem, że spłynął, po tym podbródku już taki był trochę dziwny, zasadziłem mu te kolano, no co, ja liczę, że jakiś bonusik przytulę za knockout <laughs> i tyle.
No i tego ci życzymy. Powiedz mi odnośnie samego Rubego, czy on cię w tej walce czymś zaskoczył? Jak oceniasz jego występ dzisiejszy na tle ciebie?
Mm, to znaczy, powiem ci, czy mnie zaskoczył? Nie. Nie, nie, niczym mnie nie zaskoczył. Może trochę lepiej wydolnościowo stał, ale ta walka też nie wiem, ile ona trwa, z dwie minuty? To tak naprawdę nie wiem, z...
No, coś koło tego.
ja byłem w stresie, wiem, że no była to pierwsza runda. Czy mnie zaskoczył? Chyba nie, raczej nie, niczym. Starałem się być szybki na nogach, ale stres mnie trochę zjadł, wiesz? Trochę nie pokazałem tego, co chciałem pokazać, przystresowałem się, no mam nadzieję, że pokazałem chociaż coś, że ludzie zobaczyli progres z pierwszej gali na tą galę. Tyle.
Y, Powiedz mi w takim razie, czy ten stres, który dzisiaj towarzyszył ci w walce, był spowodowany publicznością, tą wysoką frekwencją dzisiaj w Atlas Arenie, czy czymś innym?
Yy, powiem ci tak, dwanaście tysięcy ludzi, yy, to jest raz, ta publiczność, dwa, trochę presja, bo była też rodzina, To dwa, trzy, nie chciałem zawieść osób, które we mnie wierzyły. Gdzieś miałem tą presję, że wiesz, ja pół roku ciężko pracowałem, on mógł tak naprawdę po walce powiedzieć, że nie robił nic, <laughs> wydawał płytę i nie trenował. No i, i to była ta presja, że po prostu ja ciężko pracowałem, on nie i głupio by mi było gdzieś popełnić jakiś błąd, coś się nadziać, nie? I dlatego też była taka walka trochę spokojna z mojej strony. Chodziłem, robiłem swoje i tak nie robiłem tego, co mi narożnik kazał, no ale jestem zadowolony, że gdzieś się tam nie podpaliłem, jakieś głupoty nie zrobiłem i tyle.
Właśnie mówisz o tym, że ciężko pracowałeś, na razie walczysz na Fame M M A, ale czy cię w jakiś sposób nie ciągnie bardziej jeszcze w tą sportową stronę, żeby próbować swoich sił, czy na amatorskich zawodach, czy żeby z czasem stać się pełnoprawnym zawodnikiem, który nie bije się tylko na takich no, typowych galach freak fightowych?
Yy, powiem ci, na dany moment mam podpisany kontrakt na, do końca tego roku na walki w Fame M M A. Yy, kiedyś, kiedyś, kiedyś jak zaczynałem jakąś swoją przygodę hobbystycznie ze sportami walki, hobbystycznie zaznaczam, to znaczy jeden rekreacyjny <laughs> trening w tygodniu gdzieś tam z chłopakami na tarczach, to wystartowałem raz, drugi na Almie bez żadnych przygotowań i moim zdaniem fajne doświadczenie, podziwiam chłopaków, którzy tam startują, współczuję wszystkim, no ja dziękuję, że ja miałem taką szansę rozwoju, chociażby w tej formule freak fightu. Współczuję wszystkim, którzy muszą przechodzić drogę od początku, walczyć za tak naprawdę za darmo, wydają, kurczę, czy jakby ci to... Nie chciałbym przechodzić tego wszystkiego, co oni i nie wróciłbym do tych walk tak, na, tak jak zawody Alma czy coś. Yy, Jak najbardziej starty na Mistrzostwach Polski w No G będą, to jest sto procent, w Luboniu będę startował, ale jeżeli chodzi o formułę M M A czy stójkową, to wydaje mi się, że jeżeli tutaj jest to moim chlebem i mam za to płacone, to nie warto jest robić czegoś, wiesz, kwestią doświadczenia, nie?
Jasne, rozumiem. A czy mógłbyś się pochwalić, y, jaki był twój rekord z Alma, tak z czystej ciekawości?
Mm, powiem ci tak, y, pierwszy raz, y, pojechałem z przyjacielem Michałem, pierwsza walka odpadłem, drugi raz pierwsza walka przyszedłem, w drugiej odpadłem.
Okej, czyli jeden dwa, ale zawsze jakieś to zaplecze jest.
Tak, na to, na to, że nie trenowałem, y, była to formuła w ogóle w piszczelach, w kaskach, nie pamiętam jakie tam są formuły, ale, ale w-, pamiętam, że walczyłem w ochraniaczach na piszczele, w kasku, y, w tych rękawicach, bułkach. No.
Okej, z mojej strony to wszystko. Życzę ci powodzenia w kolejnych walkach i rozwijania.
Dzięki wielkie. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.